Siemano, widzowie, w następnym odcineczku. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj łącznie w czwórkę, bo jest co? Zlocik.
Taki zlot podobno jest.
Jakiś, nie, nie wiem, nie ma jakiejś takiej specjalnej okazji, że nie wiem, rozpoczyna, rozpoczęcie wakacji czy coś, ale po prostu jest zlocik. Więc zebraliśmy się tutaj. Przyjechałeś kombo, bo mamy tam łopaty, bo później będziemy jechać na H P P G. Jakby, jakby coś trzeba było poprawić, no to będziemy zasuwać. No i co? Trzeba jechać już pod Narodowy, pewnie kilka osób się zebrało. Jak myślisz, będzie dużo czy mało?
Mam nadzieję, że nie dużo, bo pogoda dopisuje.
No pogoda jest spoko, ale mi się wydaje, że może być mało, bo ten...
Ale dużo, dużo osób narzekało, że jest patelnia, nie?
Yy...
No, wczoraj była patelnia, kopaliśmy.
No trochę ta, ale ten...
A dzisiaj jest
Yy... Może być trochę mało osób, bo no jakoś wcześniej nie był ten zlot ogłoszony.
No, niecały tydzień. Kilka dni w sumie.
No kilka dni temu był ogłoszony, więc no. Dobra, ogarniamy się i lecimy, nie?
Tak? Cześć z rowerami, ale bez rowerów aktualnie.
To. Dzień dobry, witam. Witam.
Witam. Ogólnie wpadłem na pomysł taki, żeby zrobić sobie e, szybki, przyjemny konkursik, zanim panowie do nas dojadą.
O!
Ogólnie mamy karteczki z chłopakami. Wszyscy wam rozdamy karteczki i rozwiążemy to później już na dalszej części zlotu. Ogólnie każdy z was będzie mógł wybrać e, jakiś rower, który mu się najbardziej podoba, oprócz tutaj naszej czwórki. I osoba, która będzie miała według was najwięcej głosów za najfajniejszy sprzęt, e, <laughs> to zgarnie fajną nagrodę. Więc chłopaki wam szybko rozdadzą y, karteczki, ja wam rozdam długopisy.
I jeszcze wytłumacz, w jaki sposób muszą pisać, żeby...
I po prostu napiszcie na przykład model i kolor tego roweru, żebyśmy później wiedzieli, o który rower chodzi, a nie, że napiszcie rower Maćka, nie?
Tak. Właśnie. Trzymaj.
Weź.
Uuu, no jest takie...
Może będę już spierdalał.
<laughs>
Podpisania. Myślisz, żebym
Ja mam, ja mam, ja mam.
Masz? Dzięki. Ja mam długopis ze szkoły.
Trzymajcie długopis. Są tylko dwa, więc później chciałbym je z powrotem.
A ze szkoły mam, mogę dać, bo mi niepotrzebnie.
Trzymaj. Ktoś jeszcze kartka? Ktoś kartkę? Dobra, to teraz jak już każdy ma karteczki i napisał swój wybór, to będziemy zwijać na H P P G, bo tutaj już policja, widzę, że się na nas czai. I rozwiązanie tego konkursu z karteczkami będzie na H P P G. <laughs> Już dwie podjechały.
Ja pierdzielę, takiego czegoś jeszcze nie było.
<laughs>
To jest ta obstawa, oni będą z nami jechali na P G E.
Stary, my jesteśmy te, drugi Warsaw Night Racing.
<laughs> Tak, no.
<laughs> Tylko że y, my, my jesteśmy Warsaw Day, y, Day Racing.
Ale kulturalnie, bez manuali, bez niczego. Tak, bike racing, bike.
<laughs> Rowerami, bike racing.
Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, no to jesteśmy już na hopie P G. Przed chwilą poprawiliśmy wybicie, bo wczoraj je też y, robiliśmy i miało sześćdziesiąt pięć stopni, ale tam kolega na trialu elektrycznym wczoraj to skakał, gdy jeszcze to nie wyschło, mimo że było to zastawione. No i trochę rozwalił to wybicie, no i teraz to poprawiliśmy, no i już jest o trzy stopnie mniej niż było, bo było sześćdziesiąt pięć, teraz jest sześćdziesiąt dwa. Ale zobaczymy, jak to się lata teraz.
O, ku... Niby jest spoko, ale możliwe, możliwe, że tak lekko wdupcasz coś. Jest takie lekkie przełamanie. Jest to najlepsza hopa, jaka była. Jest taka średnia. Jest średnia. Leci zawodnik. Wow! Stary, tu się zaczyna lądowanie, a wylądował gdzieś tam w połowie.
Co jest w ogóle?
<laughs>
Ale to przeleciał!
Ale sendował.
Ale miał presję!
<laughs> Send it.
Właśnie będziemy zaczynali robić teraz bez trika, a jako że Tarczyński w Słomi ostatnio tak prezentował całkowicie przed obozem nowe kabanosiki z białeczkiem, z większą ilością białeczka, proteinowe takie, to uznałem, że sam wszystkich nie zjem, więc troszeczkę rozdamy.
Ulala.
Jakiś fajny triczek, to paczucha kabanosów, bo tutaj troszeczkę nam głodnieją wszyscy uczestnicy, więc żeby nie stracili sił, to za fajną sztuczkę będziemy im zarzucać. Także myślę, że możesz krzyknąć, ogłosić, że będzie teraz bez trik. I każdego, każdego chętnego zapraszamy na górę.
A ja się liczę?
Tak.
O, o, o. Mm, fiu, fiu, fiu.
Leci pan Bartek otwierający całą konkurencję. Bartpin do tobogana chyba z tego co widziałem.
Kończymy konkurencję.
Kończymy konkurencję, dobrze. Dawaj, dawaj, ale bez kasku nie liczy się. Ale X-a zrobiony, ale bez kasku nie ma. Jo!
Dostałem kabanosy za bara do, za bara, za bara do tobogana. O, idealnie. Ale teraz lecę i to poprawiam, żeby ładnie dociągnąć. A!
Jedną paczkę tobie odkładam. Fajnie. Dobrze, poprawiony jest dobrze.
Tu jest strasznie mało czasu, widzowie. Ten tobogan to on taki bardzo koślawy wchodzi.
O kurwa!
Ło! Chrzest mojego movementa! Co jest?
Dobra, to jest nowa sztuczka u tego zawodnika, tego jeszcze nie pokazywał. Dobra, dawaj dwie paczuchy. Zaprezentowali inne sztuczki. <laughs> Jo! Udało się.
Jak, jak godziek na kazurze.
Z pierwszej dzisiaj, z pierwszej. Tak myślałem. Będzie dwa siedem, coś czuję. Oh yeah.
Skateparkowe sztuczki. Po to powstał ten quarter właśnie.
Ogólnie to teraz z Bystrika jest robiony whip contest i nawalamy w łopatę. <laughs> Dobra, zakończyliśmy Bystrika whip-offa. Dostałem jedną paczkę kabanosów.
Zliczamy teraz głosy. Zebraliśmy <laughs> prawie wszystkie karteczki, także możecie odkładać i zbierać.
Zabraliśmy się tutaj.
Tutaj mamy Rose'a jakiegoś.
A few moments later.
Z wielkim bólem serca muszę zaprosić tego pana, który nie kupił ode mnie roweru, tylko kupił tego treka pomarańczowo-czerwonego, więc mam dla ciebie denteczkę dwa siedem i pół na prestę, bo wiem, że taką masz. Wiem, że ci się przyda, <laughs> bo dużo case'ów przywaliłeś.
O, ja, ja przekażę też. Proszę.
Trzymaj.
Dziękuję bardzo.
Także e, mam nadzieję, że skorzystasz z niej.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
E, podobno ktoś, podobno ktoś tam ją przedziurawił, ale nie wiem, okaże się.
Za, za najładniejszy rower na zlocie. Za najładniejszy rower na zlocie.
Najładniejszy rower na zlocie.
Nie zwracaj uwagi na tę dziurę na pudełku.
Nie no, ale, ale, ale jest bardzo ładny, naprawdę. E, także możemy jechać dalej, brawa. No niestety, szkoda, że to on wygrał. <laughs>
<laughs> Dobra, przed chwilą była przerwa w Żabce, a teraz będziemy jechać tą całą grupą przez tą nieszczęsną kładkę, gdzie jest wciul osób i będziemy zmierzać w stronę fontan, gdzie będzie organizowany long jump contest. Uwaga! O, dzięki. Dobra, jesteśmy już na fontannach. Jacyś ochotnicy są, żeby polatać. Nie powiem, wieje. No ale co, trzeba sobie skoczyć chociaż raz. Może nie jakoś daleko, mi się wydaje, że dzisiaj rekordów nie będzie. No ale co, sobie skoczymy. Dobra, lecimy. Jak możecie zauważyć, no to idealnie nie jest, tak jak mówiłem, wieje. No i ten skok był taki trochę ryzykowny. Lekko mnie zwiewało, ale na szczęście wylądowałem. Bo przy takiej prędkości to na pewno nie chciałbym się wywalić. I nigdy się tu jeszcze nie wywaliłem. I obym się nie wywalił. Chociaż po takich słowach to ja już nie wiem, czy chcę skakać, bo mi się tylko Szczyrk przypomina. No ale co, idziemy teraz sobie pod górę i zobaczymy, jak inni skaczą. Sobie odpoczniemy.
Ło. Robercik na N S-ie. Kolejny. Nie, Mateusz, to ja już nie jadę.
Jedź.
Nie jadę już po tych słowach.
No dawaj!
Pierdzielę to!
Dawaj!
Znowu będzie jak szczyrk.
Nie.
I said right foot creep, ooh, walking with that E.
Yo! Ale lot. Teraz można powiedzieć, ostatni to był przejazd. <laughs> Dobra, ej! Zbiórka i jedziemy na Agrykole, tak w miarę powoli.
Hej, ha, kolejkę nalej!
Dobra, powoli całą grupą dojeżdżamy na Agrykole. Chyba nikt się nie zgubił, ale to chyba. <laughs> Bo niezłe zamieszanie było na starówce w tym tłumie. Łańcuch ci spadł? To zakładaj i jedź! No i jest Agrykola. Stąd się zawsze rozpędza.
No też to jest to!
Odsuń się, odsuń się! <laughs> Mogę tego N S a? <laughs> O!
E, tylko ewentualnie damper trochę przyblokuj, nie?
Możesz trochę przyblokować. I co to jest za rower, opowiedz?
N S Fus dwa tysiące dwadzieścia trzy.
dwa tysiące dwadzieścia trzy. Coś tu zmieniałeś? Gripy na pewno.
E, gripy, hamulce, przyrzutki, bo oryginalnie są, jest SRAM G X.
Hamulce. Przerzutki. Okej, rozumiem.
E, co jeszcze? Obręcze, e, opony, no i dętki waliłem.
Mhm. O, na takiej maszynie to to wszystko pochłonie. O, jak zżarło ten krawężnik. Co jest?
Uhu. Trochę dobiło.
Ja to do regulacji mam biegi.
I to dwa razy.
To się biegi zmieniam jak
Co?
Sprężynka, sprężyna jest zamienka, zamienka ewentualnie trzy bloki to jeszcze.
Skręć to na maksa od razu. Bo przytarło przy lądowaniu i przy łączeniu.
Zobacz.
Na full? Dobra, to lecimy jeszcze raz. Ogólnie widzę, ja powiem, że ten rower ma strasznie miękką zawiechę, ale kolega waży pięćdziesiąt kilogramów i on tu ma sprężynę trzysetkę. A ja to bym jeździł na jakieś pięćset albo i sześćset, bo lubię twardo. Bo tu no, cały skok wykorzystuję, <laughs> jakby nie patrzeć. Przed chwilą leciałem i dobiłem. Było dobrze, ale na samym płaskim już dobiło.
Ten sign to trochę tak, wiesz.
Ale bardzo fajny rowerek. Tylko ja bym sprężynę wymienił, nie? <laughs> To zmienia i wal jakieś kon- konkretne hopy. <laughs> Dobra, dzięki.
Jazda, jazda, biała gwiazdo! O, doleciał. Robimy teraz zawody na najdłuższego manuala, tak jak się domyśleliście po tej lokalizacji. Ogólnie, tak jak tu widzicie, tutaj się zaczyna ścieżka rowerowa. Na tych dwóch rozłączonych liniach, rozłączonych, zaczynamy, a miejsce startu jest dowolne skąd chcecie. No i liczy się najdłuższy przejazd. Bez obawy, ja każdego będę wciągał, więc kto chce, niech bierze udział, ja każdego później wepchnę. Tutaj policjanci są przyjaźni, bo już kiedyś pytaliśmy, co?
Nie.
Nie, no nie. Ale manual może być z hamulcem. Więc kto chce, niech się tam ustawi.
Czyli... No i zaczynamy z tych rowerów, co tu są.
I zaczynamy z tej ścieżki rowerowej. Ale dałbyś im fory! Kurde. czterdzieści na godzinę. Uwaga, uwaga! Dobra, skręcił. Mamy to. Oh yeah, oh yeah. Balansuje. Do czterdzieści jeden. Ku, leci. Wo, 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 wo. Zarzuca go na boki. Okej. Było dobrze.
Ej, hamulec mi nie działa! <laughs> Jak tam? Ale je... O! Niuchnij!
O kurde.
<laughs> Stary, aż tu mi już nie działa hamulec.
Ale wali.
Ja tam do dołu nie dojechał, bo mi hamulec nie starczy. Kolego, <laughs> gratulacje. Do samego dołu, drugi zawodnik, nie, trzeci już w sumie.
Tak, już? Gratuluję pierwszego miejsca.
Gratulacje.
Gratuluję drugiego miejsca.
Drugie?
Ty miałeś drugie, bo on pojechał dalej.
O. No trochę dalej, ale blisko byliśmy nawet.
Także rzucę się tutaj za wami, z wami za pierwsze miejsce. Tutaj mam jeszcze, mam kazurkowe jeszcze wlepki, więc proszę bardzo, to są kazurkowe wlepki.
Ulala.
Tutaj jest smyczka pięć cztery, bardzo limited. Yy, i, i zestaw.
To ja już mam dwie.
Taki, myślę, że ci się przyda.
O, ja, ja korzystam z tego.
Yy, ty możesz sobie wybrać yy, Surrona, jakąś smyczkę na przykład.
A to są tylko surony?
To jest smycz, to jest smyczka, to jest breloczek.
A.
To nie wiem, co wolisz, smyczkę czy breloczek?
Nie, to ja chcę to coś.
No to jest breloczek.
A mogę też mieć.
Nie.
No nie, bo jest tylko jedno. I proszę bardzo.
<laughs>
Ja trzeci mam? Dla ciebie została niestety już prze, przerzedzone zostało. Gratuluję, Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę.
A śmieci dla mnie, tak?
To jest dla ciebie nagroda.
Śmieci dla mnie. Super. Następnym razem ty ogarnia, ogarniasz zawody, a ja startuję.
<laughs> Ja też startuję.
No, także, także nara.
<laughs>